Sebastian buja cały czas obok tutaj w studiu. <laughs> Sebastian, ja nie wiedziałem właśnie, tak czytam teraz, jesteś mistrzem mowy polskiej.
Nie, byłem nominowany, ale nie dostałem tego.
A, do... Dlaczego?
<laughs> A właśnie nie wiem. <laughs>
Wiesz co, ale tak było, akurat tak doczytałem, tak mimochodem, natomiast wiesz, to co najbardziej zwraca uwagę i to, co na przykład przyciąga mnie do twojej muzyki, to to rzeczywiście, że ona jest bardzo, bardzo polska, bardzo, bardzo związana z tradycją, bo kulturą, która jest częścią naszej kultury, tej źródłowej, nazywa się ją czasem ludową. Wiesz, bardzo trudno jest wciągnąć te takie źródła do współczesnego obiegu popkultury. Tobie się to udało fantastycznie i to jest... W czym tkwi tajemnica? Odkry- Myślałeś kiedyś o tym, czy po prostu ci tak w duszy gra?
Nigdy się nad tym nie zastanawiałem, ponieważ to się działo w bardzo taki naturalny sposób. Ja od dziecka grałem muzykę ludową, grałem muzykę góralską, chciałem ją grać, kochałem, kocham.
Mhm.
Taką też muzykę grało się w mojej rodzinie, bo i mój tata był muzykantem, skrzypkiem, mój brat jest, dziadkowie moi grali, <laughs> więc to była taka zupełnie naturalna rzecz. I kiedy już gdzieś tam, może nie to, że się znudziłem, ale chciałem czegoś więcej, wymyśliłem sobie, żeby tą muzykę przemycać do, do popkultury, ale też nie w jakiś nachalny sposób, tylko no, stało się to bardzo tak naturalnie, a, a wynika z tego, <laughs> że, ja, że my tą ludowiznę mamy we krwi.
Mhm.
Nawet, nie wiem, gdybym zagrał coś Chopina, to pewnie było słychać, że to brzmi po góralsku. I tak jest też z tym, z tym popiem, rockiem, który gramy.
Ale wiesz co, bo to, to, to są i skale, i takie, wiesz, zaśpiewy, i różnego rodzaju, no, w, strukturalne takie, wiesz, w, w, w ustawienia melodyczne, które absolutnie się kojarzą z tym, a nie innym regionem Polski. Wiesz, no, Szymanowski czy Karłowicz jak pisali, to oni czerpali bezpośrednio właśnie ze skali ludowej, skali góralskiej.
Tak, to prawda. Ci wielcy kompozytorzy czerpali wprost z, ze skali góralskiej.
Mhm.
Natomiast my te nasze piosenki wcale nie piszemy w góralskiej skali. Tak jak mówię, one brzmią po góralsku przez manierę wykonawczą, przez sposób śpiewania, przez akcent, przez artykulację, sposób gry na skrzypcach. Ja trzymam kompletnie inaczej skrzypce niż skrzypek klasyczny, no bo uczyłem się grać u sąsiada, tak? On trzymał te skrzypce tak, jak mu było wygodniej, i ja to wziąłem od niego. A przez to, że je trzymam inaczej, to wydoby- ten dźwięk, który wydobywam z nich, jest bardzo taki specyficzny, jest ludowy.
A często improwizujesz? Bo nawet w tym utworze, jak słyszałem, tak dużo ozdobników.
Tak, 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 gram improwizację. Tak, to jest, tam jest takie solo na skrzypcach, ale, ale na koncertach normalnie Improwizujemy, gram improwizację, gram sola, bardzo lubię, bo, bo to jest taki powiew wolności w muzyce i, i daje taką przestrzeń.
Aha. A próbowałeś kiedyś jazz grać?
Kocham jazz i, i mieliśmy taki projekt z, z Atom String Quartet, świetnym kwartetem jazzowym.
No właśnie, do tego zmierzam.
Wydaliśmy wspólnie płytę i, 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 i graliśmy i jazz, no, i <laughs> improwizowałem razem z nimi, może nie na takim poziomie jak, jak moi koledzy, bo to są wybitni jazzmeni, ale, ale, ale próbowałem różnych rzeczy. Ja w ogóle dochodzę do wniosku, że jeżeli patrzę na historię polskiej muzyki, i nie tylko rozrywkowej, ale, ale w ogóle szerzej na, na historię polskiej muzyki poważnej, to dochodzę do wniosku, że tak naprawdę taką wielką karierę międzynarodową zrobili właśnie artyści, kompozytorzy, którzy czerpali z muzyki ludowej.
To prawda.
Już wcześniej wspomniany Szymanowski czy Fryderyk Chopin, który, który
Ale wiesz dlaczego? Dlatego, że właśnie oni potrafili się w jakikolwiek sposób odróżnić. Myślę, że właśnie coś, coś nowego włożyć do takiej skarbnicy ogólnoludzkiej, ogólno...
tak, dzięki właśnie temu. Tak, tam pojawiła się jakaś oryginalność, jakaś inność.
Mhm. Tak.
Dlatego ja uważam, że to samo może być z muzyką rozrywkową, z popową, że, że, że to jest jakaś droga tak naprawdę do tego, żeby zaistnieć szerzej. Żeby, bo, bo popu, jazzu, rocka na świecie jest mnóstwo, a y, muzyka góralska, folklor polski jest, jest unikatowy, jest niepowtarzalny.
Tak. To prawda, to prawda.
Więc przemycając jakieś wątki z niego do tej rozrywkowej muzyki, stwarzamy sobie, wydaje mi się, szansę na to, żeby, żeby naprawdę szerzej zaistnieć. Zresztą pamiętam taką opowieść Adama Bałdycha, świetnego skrzypka jazzowego, który opowiadał, że wylądował kiedyś na jakichś warsztatach jazzowych w Nowym Jorku, gdzie było mnóstwo świetnych skrzypków i każdy miał zagrać coś.
Mhm.
Był wysłuchiwany i on wtedy tak miał gonitwę myśli, co tu zrobić, co tu wymyślić. I, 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 i przypomniał sobie, znaczy nie musiał sobie przypominać, tylko sięgnął do czasów, kiedy grał w jakiejś zespole ludowym, czy bo gdzieś miał jakiś taki epizod. I, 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 i mówi, tak, to jest dobry pomysł, zacznę wykorzystywać te moje doświadczenia z ludowizną teraz tutaj i zagram, poprzeplatam po prostu w tą moją improwizację, wplotę te, te, te wątki ludowe. No i tak zrobił. I to go kompletnie odróżniło od reszty i to zadziałało.
Ale wiesz, no to, to od razu przypomina mi też takie, takie historie, jak y, y, wspominał niegdyś Zbigniew Namysłowski, jak dużo czasu mu zajęło, jak bardzo dużo siły musiał włożyć w nauczenie wybitnych, naprawdę już nie chcę nawet używać nazwisk, bo to mega wybitni w historii muzyki jazzowej perkusiści, nauczyć ich y, trzymania tempa w rytmie na siedem.
<laughs> No, Zbigniew Namysłowski w ogóle był wybitnym, wybitnym jazzmanem. Zresztą zrobił świetny projekt Namysłowski Górale, gdzie, gdzie, <clears throat> gdzie ten folklor góralski był, był, był pięknie pokazany.
No, oczywiście, tak.
Zresztą grał tam mój brat starszy w tym projekcie i ja gdzieś tam dorastałem przy tym projekcie.
Mhm.
Bywałem na próbach, słuchałem, śledziłem to.
I, i cóż, no to był, to był wyjątkowy projekt. Oni, oni z tym, z tym, z tymi koncertami z, z, z Namysłowskiej Górale zjeździli, zjeździli cały świat. I, i też była to, to, to wielka promocja, uważam, dla, dla góralszczyzny.
No i tak sobie rozmawiamy o polskiej muzyce w Dniu Polskiej Muzyki. E, podobno jak jechałeś tutaj do, do, do radia, to y, słyszałeś w radiu tylko i wyłącznie angielską muzykę.
Tak. <laughs> Takie przemyślenia, że ładnie mi to Dzień Polskiej Muzyki, jak już chyba trzecia czy czwarta piosenka rozbrzmiewa w angielskim języku.
Nie... Ale to w takim razie z pretensją się do ciebie odnoszę. Dlaczego nie słuchasz radia dla ciebie? No, no.
No, to czas, czas zacząć.
<laughs> No więc właśnie, bo my gramy, drodzy Państwo, dzisiaj i nie tylko dzisiaj, co, na co dzień bardzo dużo polskiej muzyki, co sobie chwalimy i z czego się bardzo cieszymy, bo mamy co puszczać, jak się okazuje. A dzisiaj w związku z Dniem Polskiej Muzyki, dziś wyjątkowo tylko i wyłącznie gramy po polsku. Przyniosłeś nowe, nowe nagranie.
Tak, to jest nowa piosenka, tak, tak naprawdę duet, który wykonałem z Anią Dąbrowską.
Jakiś zapowiedź jakiejś większej współpracy to jest? Czy, czy, czy...
No, czas pokaże.
Aha.
Teraz jest w ogóle taka moda, że artyści nagrywają duety. Dzięki temu ich, ich słuchacze się gdzieś tam krzyżują, przechodzą z jednej strony na drugą, można pozyskać nowych odbiorców.
A, to, to jest wyrachowanie menadżerów, tak.
<laughs> Tak, to, to nie, to na pewno jest to jakiś chwyt marketingowy, ale to jest jedna strona.
Aha.
Druga jest taka, że naprawdę wychodzą z tego czasem bardzo ładne piosenki, ciekawe rzeczy, te połączenia są inspirujące i myślę, że też tak jest w przypadku tego naszego duetu z Anią Dąbrowską, że, że ta piosenka naprawdę w jakiś sposób zaskakuje. Ja też brzmię trochę w niej inaczej, bo, bo spokojnie musiałem się bardziej dopasować do tego, co Ania robi, bo jednak Ania no, robi taki wyrafinowany pop i z tego jest kojarzona.
No to ja ci powiem, jak ja pierwszy raz słuchałem tej piosenki, to tak myślałem, mm, zakopower, no zakopower, zupełnie coś innego. <laughs> Ale nie wytrzymałeś. Pod koniec, pod koniec wyszedł Sebastian taki, jakiego znamy.
Nie, no nie, bo to też nie może być tak, że ja zrezygnuję całkiem z siebie, bo nie na tym to polega.
<laughs>
Trzeba być sobą i, i nikogo innego nie udawać, ale też y, trzeba się trochę dopasować do osoby, z którą się ten duet robi, żeby, żeby to ładnie zabrzmiało.
Jasne. Liryczna to piosenka, poświęcona żonie, tak można to no, powiedzieć?
<laughs> Ta piosenka, tak, tak.
Bo w teledysku bierze udział twoja żona, tak.
Ta piosenka y, tak naprawdę opowiada, no, myślę, że temat bardzo popularny i często przemycany w, w różnych utworach muzycznych, o miłości. <laughs> Mówi o tym, że nigdy nie jesteśmy za młodzi.
Mistrz mowy polskiej, naprawdę tak na okrągło, bo ja nie wiedziałem, co tam jest ukryte.
<laughs> Nigdy nie jesteśmy za młodzi ani za starzy na to, żeby kochać i być kochanym.
Pewnie.
Że, że warto w życiu jest podążać za miłością, warto jej szukać mimo czasem jakichś niepowodzeń. No bo jaki żeby miało życie sens bez, bez właśnie tego, tego uczucia. Poza tym cóż, mamy w tej chwili jesień, zaczyna się tak najbardziej taka nostalgiczna pora roku, a ta piosenka jest taka wiosenna, ona właśnie opowiada o tym, że wszystko zaczyna rozkwitać, że możemy tą miłość rwać jak kwiaty i ona ma nam dawać taką nadzieję i taki powiew optymizmu w tym, w tym, po, w, podczas tej jesiennej melancholii.
Wiesz co, wiosenny optymizm, tak, jesienna melancholia. Jak ja patrzę na ciebie, wyglądasz jak, jak zdjęty ze stoku narciarskiego.
<laughs> Sam mam taką kurtkę narciarską, ale nie ukrywam, że temperatura mnie zaskoczyła, nie jestem, nie jestem przygotowany jeszcze.
<laughs> Wiesz, tak, tak. No, to prawda. Dzisiaj chłodno, drodzy Państwo, ale mam nadzieję, że my na naszej antenie będziemy Państwa rozgrzewać. Ta piosenka, jak powiedziałem, bardzo liryczna i taka łagodna, ale myślę, że właśnie ciepła. Bardzo ciepła. Teraz, tak, w zapowiedź współpracy z Anią Dąbrowską, jakaś szersza, powiedziałeś, że czas, czas pokaże. Ale czy to jest zapowiedź nowej płyty? Jakiegoś materiału, który się pojawi za chwilę?
Tak, my już pracujemy nad nową płytą. Nie wiem, czy za chwilę, bo, bo, bo to też nie dzieje się szybko.
Mhm.
No, żeby nagrać płytę, to przygotować sobie materiał, to wymaga czasu, czasem i rok, a, <laughs> a bywa, że i dłużej, bo, bo, bo nie zawsze jest natchnienie, nie zawsze to idzie tak, jakby człowiek sobie tego życzył.
Jasne.
Ale w ogóle w tej chwili trochę się zmienił sposób wydawania płyt, sposób promocji muzyki. To wszystko dzieje się zupełnie na innych zasadach. W tej chwili tak naprawdę co miesiąc można wypuszczać, prezentować nową piosenkę, wysyłać ją w streamingi.
To prawda.
Jak się tych piosenek już uzbiera, nie wiem, na przykład siedem, to dogrywa się cztery i dopiero robi się płytę, więc
I nagle się okazuje, że ta, która jako pierwsza wyszła, znów jest przypomniana publiczności, bo publiczność już zapomniała.
ta.
Wiesz, że teraz żywotność piosenki liczy się w tygodniach, a nie w miesiącach czy latach, jak niegdyś.
No właśnie, a powiem szczerze, że ja tęsknię za tamtymi czasami. Jakoś, jakoś to było inaczej.
Prawda? Mm.
Ja wiem, że zawsze się tak mówi, ale w tej chwili to strasznie wszystko pędzi, to jest strasznie wszystko szybko, dużo tego.
Tak, tak.
Kiedyś, żeby nagrać płytę, to trzeba było wynająć studio, mieć na to pieniądze yy, i, i tak dalej. W tej chwili płytę może każdy nagrać sobie w domu, mając laptopa dobrego i mikrofon i jakieś tam pomieszczenie.
No. Tak.
No ja sam wiem po sobie, że my na przykład nagrywaliśmy cover zespołu, zespołu Hey, to nagraliśmy go w hotelu na trasie.
No.
I on brzmi tak, że nikt by się nie kapnął, <laughs> że, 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 że to, to, to jest nagrane w, w innym miejscu niż studio muzyczne, więc takie czasy.
No, no. A no właśnie. No takie czasy. Dobrze. Kwiaty z Anią Dąbrowską. Jeszcze o, o koncertach miałem cię zapytać, żebym nie zapomniał.
Gramy, Przygotowujemy w tej chwili dwa duże koncerty, w których właśnie wezmą udział goście.
Gracie?
Pierwszy to jest dwudziestego szóstego na Torwarze, tutaj w Warszawie.
O, no to, to bardzo ważne jest, dwudziestego szóstego października.
Bardzo ważny, tak. A drugi koncert szóstego grudnia w, w katowickim Spodku. Także wszystkich z całego serca na, na te koncerty zapraszam.
No ale to ten następny to dla Ślązaków, a tutaj dla Mazowszan i, i Warszawiaków, drodzy Państwo, dwudziestego szóstego października Torwar, spotkanie z, z Sebastianem i zespołem Zakopower.
Szósty. Mhm.
Bardzo Ci dziękuję za spotkanie, za rozmowę i za tę naprawdę piękną piosenkę.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, polecam również teledysk. Jest dostępny w serwisach streamingowych. Yy, bardzo ładnie. Poznacie przy okazji żonę Sebastiana. <laughs> Sebastian Karpiel-Bułecka był z nami w studiu. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
R D C.